Yo, z tej strony Jagiełło. Dzisiaj opowiem Wam o teledysku, który zrobiłem 4 lata temu. Teledysk Grubsona i Marceliny pod tytułem Jedna z Planet to klip, który był moją drugą kolaboracją z Grubsonem, a już nie wiem, którą z rzędu kolaboracją z ówczesną wytwórnią Grubsona, MAXFLO.
Czas, by złapać oddech. Zbudujmy z miłości statek, który połączy nasze światy na zawsze. Hej.
Pomysł na to, żeby to był teledysk taneczny, wyszedł z inicjatywy akurat wytwórni. Głównym założeniem było to, żeby opierał się on na tańcu dwóch osób, żeby dużo się działo też świetlnie i najlepiej, żeby działo się to wszystko w jednym miejscu, więc to było założenie. Pierwsze, co musiałem zrobić, to wymyślić jakąś przestrzeń do tego, jak najbardziej anonimową, żeby jak najbardziej móc się skupić na postaciach, plus to, w jaki sposób chciałbym to poświecić. Chciałem, żeby światła po prostu pracowały bardzo mocno z muzyką, ponieważ beat był bardzo tłusty, bardzo taki, nazwę to, nie wiem, kosmiczny trochę, w sumie Jedna z Planet nawet pasuje. Chciałem, żeby te światła też w jakiś taki sposób pracowały, ale żeby to opisać, musiałem znaleźć sobie referencje i przeszukując internet i też swoją pamięć, przypomniałem sobie takim teledysku Eda Sheerana You Need Me, I Don't Need You, który właśnie fajnie pokazał mniej więcej, jak światło pracuje w studiu. Kiedy koncept wizualny został już zaakceptowany, musiałem przemyśleć sobie, w jaki sposób nadam progres temu teledyskowi. Stwierdziłem, że światło będzie się zmieniać wraz z progresem utworu. Mam układ światła i pracę światła jedną na pierwszą zwrotkę, potem na refren, na drugą zwrotkę, jeszcze bridge i tak dalej, i tak dalej, więc jakby chciałem, żeby progres wynikał z tego. Analogicznie tak pomyślałem, że może by zrobić, żeby ten taniec właśnie też miał jakiś progres, czyli na pierwszej zwrotce mam tancerzy osobno, na pierwszym refrenie mam już tancerzy właśnie razem, dochodzi do jakiejś interakcji, potem jest jakieś przełamanie na bridge'u pomiędzy refrenem a drugą zwrotką. Dodatkowym smaczkiem, który stwierdziłem, że uatrakcyjni ten teledysk, to będzie zatrzymanie w czasie. Stąd na początku teledysku na stole widzimy akurat szklankę, z której się wylewa woda. W zatrzymanym momencie jest zegarek, który nie chodzi i to wszystko przełamuje w sumie ruch pary. Akurat ten smaczek tej jakby wody wylewającej się zrobiłem, o ile dobrze pamiętam, na parafinie czy wosku ze świeczki. Czekałem, aż zastygnie i coś z tego się po prostu ulepiło, trochę poszczerbiłem. No, Michał Jagiełło, spec od efektów specjalnych. Scenografia z założenia miała być bardzo minimalistyczna, czyli materace, biała pościel, biała podłoga, białe biurko, znaczy biały stolik, miał być dwa, ale jeden wyleciał, bo kompozycyjnie mi jednak nie siedział, biały zegarek, biała W sumie białe wszystko, a w tym pomogła mi Ania Przybysz, którą też pozdrawiam i dziękuję serdecznie. Kiedy już to wszystko też zostało jakby przemyślane i zaplanowane, stwierdziliśmy, że taki będzie klucz myślowy, przeszliśmy do organizowania kadry i w tym przypadku Kajetan Balcer z wytwórni MaxFlo zaproponował, że może zrobimy to za nią Jujką, która jest świetną choreografką i też bardzo świetną i przyjemną kobietą do współpracy. Tak też zrobił, zaproponował, jej zgodziła się. Potem chwilę właśnie omówiłem z nią, jaki progres chciałbym stworzyć. To, o czym wspomniałem wcześniej, że na początku są osobno w łóżkach, potem na brydżu, że dochodzi do jakiegoś innego typu relacji. Może ktoś nie wie, ale właśnie te proszki kolorowe, które tak latają i zawsze robią bardzo fajny efekt, nazywają się kolory Holi. Jak już za nią byliśmy po rozmowie, to nie mogłem przyjechać na żadne próby i tak dalej, więc po prostu wzięła to na siebie, spotkała się z tancerzami, z Adrianą Kawecką i z Piotrem Simbą Abramowiczem, pokazała nagranie z próby, swoją propozycję jakby jak ta choreografia miałaby wyglądać. Spodobała mi się bardzo, wytwórni też się spodobała bardzo, Grubsonowi też. Okej, róbmy to. Wszelkie niuanse byśmy już dogadywali na miejscu. Mieliśmy pomysł na formę, mieliśmy już choreografię, trzeba było ogarnąć trochę sprzętu. Chciałem wziąć do tego Reda, ale akurat wtedy już bym wszystkiego nie zmieścił po prostu w budżecie. Posiadałem wtedy swoją kamerę FS700R, która miała do 180 klatek Full HD, niestety w zapisie 8-bitowym, który nie jest w żaden sposób zbliżony do RAWów. Udało nam się skorzystać z innych obiektywów, wynająłem zestaw Zeissów CP2, które są fajnymi, ostrymi obiektywami filmowymi z bardzo dokładnym pierścieniem ostrości. Polecam. Wtedy jeszcze chyba Xinów nie było w ogóle w ofercie do wynajmu. Sama jazda kamery wynikała z jakiegoś najprostszego slidera typu S980 z głowicą typu 502 z Manfrotto. Na tym sliderze wykonałem te pierwsze ruchy kamery, które się pokazują w teledysku. A monitor, który mi pomagał, który nam pomagał zajrzeć, to był jakiś zwykły Lilliput 7-calowy, kupiony jeszcze chyba w 2010 roku w Chinach. Rurki, follow focus, kompendium, Magic Arm do monitora i to wszystko. Działałem w tym czasie akurat jeszcze bez mojego asystenta, więc miałem bardzo dużo na głowie i było ciężko, ale dałem radę. W szczególności, że po zdjęciach musiałem wrócić 400 km do domu. Ze strony technicznej potrzebowaliśmy też właśnie jeszcze dużego studia. Skorzystaliśmy z Daylight Studio w Warszawie, które akurat miało wystarczający rozmiar na wysokość i na szerokość cykloramy. I co było też ważne, żeby skorzystać z pełni cykloramy, nie pamiętam dokładnie ile miała metrów, załóżmy, że 8, że moglibyśmy lampy postawić po jednej i po drugiej stronie, nie tracąc jej przestrzeni, bo jeżeli to byłaby na przykład cyklorama narożna, już musielibyśmy postawić jedną lampę powiedzmy na statywie i stracilibyśmy już plus minus metr, półtora samej cykloramy, więc jeżeli ona miała 8 metrów, miała przestrzeń na statyw z jednej i z drugiej strony jeszcze za, to Mieliśmy jakby 8 metrów cykloramy netto. Akurat najistotniejszym elementem bezsprzecznie tego teledysku było światło. Skorzystałem z pomocy gafera Roberta Kulisia, któremu pokazałem moją referencję świetlną. On dobrał światło, porozmawialiśmy więcej o jednostkach, które możemy zrobić, żeby to jeszcze zmieścić w budżecie, który mieliśmy akurat na to. Stwierdził, że potrzebuje jeszcze dwóch oświetlaczy do pomocy. Byli to Emil Prokop i Rafał Gnoiński, który akurat sterował konsolą. Typ lamp, którego zastosowaliśmy, to wszystko były lampy żarowe o temperaturze 3200 bazowej. Nimi można było przede wszystkim dimować, czym raczej byśmy sobie nie poradzili, jakbym chciał na przykład jakiś HMI zastosować, a LEDy, tak jak nie wiem, Skypanele, teraz bardzo, bardzo użyteczne, bardzo modne i bardzo popularne, nie były wtedy jeszcze w ogóle dostępne w ofercie lub jeżeli były, to ja po prostu o tym nie wiedziałem. Na postacie u góry świeciliśmy zainstalowanymi na ramach spacelightami. Z boków na wysokości postaci, troszkę ewentualnie bliżej kamery świeciliśmy, o ile dobrze pamiętam, lampami do 2 kW, 1 albo 2 kW, naprawdę nie pamiętam, to było 4 lata temu, z chimerami, żeby świecić kontrę. Mieliśmy też postawione dwie lampy już bez takiej dyfuzji na ziemi i na wysokości też głowy. Mieliśmy też zapięte podobne jednostki światła. Z kolei, żeby nam się tło tak mocno świeciło, skorzystaliśmy z zestawu chyba 6 czy 7 lamp. W sumie teraz nie pamiętam nazwy, ale pewnie w opisie to podrzucę. Wszystko było zapięte na konsoli, dzięki czemu chłopaki mogli naprawdę bardzo wygodnie dimować od 0 do 100% jasności. Jeżeli chodzi o kolory, to nie mieliśmy LEDów RGBW, więc korzystaliśmy klasycznie z folii kolorowych, które nam ten kolor modyfikowały. Dla pewnej efektywności istotne było to, jak bardzo sobie zaplanujemy to światło. Ciężko było mi usiąść po prostu w jednym momencie i do każdej sceny zaplanować już układ światła, w szczególności, że było tyle jednostek, one mogły pracować w różny sposób, były jeszcze opcje kolorowe, więc przed każdą sceną, przed każdym fragmentem, czy to była zwrotka, czy pierwszy refren, czy druga zwrotka, czy bridge, ustalaliśmy światło osobno. Szliśmy też progresywnie, żebyśmy wiedzieli, że nie jest ono aż tak podobne do siebie. Załóżmy, mieliśmy pierwszą zwrotkę, rozmawiałem z Robertem, co robimy, jak świecimy, ok, akcept, nagrywamy pierwszą zwrotkę z tańcem, zrobiliśmy ją, pach, robimy refren. Przez to szliśmy do przodu, wiedzieliśmy, co mamy ze sobą i nie doszliśmy do pewnej niechcianej powtarzalności przy rodzaju świecenia. Setup całego światła, o ile dobrze pamiętam, zajął jakieś 3 czy 4 godziny. Chłopaki musieli złożyć stelaże, musieliśmy wybrać światło, zobaczyć, jak to wszystko wygląda, więc wszyscy zobaczyliśmy się o 9, o 13 i robiliśmy już pierwsze ujęcia. Ekipa Roberta Kulisia sprawiła się bardzo dobrze i za co też serdecznie dzięki.
Skoro zaczęliśmy zdjęcia z tancerzami o 13, nie pamiętam dokładnie, o której je skończyliśmy, była to może 20, 21, dlatego też nie było takiej potrzeby, żebym Marcelinę czy Grubsona ściągał już tam na sam początek zdjęć. Kiedy realizowaliśmy właśnie te sceny taneczne, Aneta Kacprzak zajmowała się tym, jak pięknie Grubson czy Marcelina mieli wyglądać, więc pudry, fryzury, make-upy, naprawdę świetną robotę wykonała i dziękuję jeszcze raz. Na końcu przez jakieś plus minus 3 godziny realizowaliśmy właśnie ujęcia z Marceliną i z Grubsonem w układzie świetlnym, który by korespondował z tym, co właśnie nagraliśmy. Nagraliśmy też ich scenę wspólną, ale ostatecznie nie weszło do montażu, ponieważ nie robiła tak dobrej roboty, jak te akurat osobno zrobione. Kolejnym wyzwaniem był montaż, nie był on fabularny, opierał się na formie, więc pewne rozmowy też na temat formy, jakich efektów ewentualnie można zastosować na odległość są bardzo, bardzo ciężkie. Więc kiedy postawiłem pierwszą wersję, stwierdziliśmy, że już jest ok, jeżeli chodzi o układ, o tempo, o cięcia. Grubson musiał do mnie przyjechać, spędziliśmy noc na szukaniu różnych innych wizualnych rozwiązań wynikających z postprodukcji. Na przykład ten efekt zrobiony został na zasadzie takiej, że zduplikowałem ścieżki, jedną postawiłem wyżej nad drugą, przesuwałem o powiedzmy 4-5 klatek, dawałem przeźroczystość na 50% i dzięki temu zostawiało to taki pewien ślad. Z kolei tutaj bardzo podobna sytuacja, tylko ten fragment, który akurat był na przeźroczu, zakolorowałem na mocno czerwono, żeby został taki, ja wiem, nazwę to glitchowy powidok. Z kolei tutaj w kolorowych scenach zastosowałem najzwyczajniej w świecie efekt negatywu. Mam nadzieję, że teledysk, jak i breakdown Wam się spodobały. W tym akurat przypadku bardziej liczę na to, że breakdown się spodobał. Mam nadzieję, że czegoś wartościowego się dowiedzieliście, że chociaż na przykład jedna informacja okazała się być wartościowa i kto wie, może kiedyś z tego skorzystacie. Następny breakdown i odcinki o różnej innej tematyce około filmowej, około teledyskowej są tak pewne, są tak pisane jak HWDP na ścianie. Do następnego. Yo!
Wskoczmy w taką rakietę, co nas wystrzeli w kosmos, uniesie wysoko, tak że nie będziemy widzieć nic poza sobą.